Dobra, kolejny dzień zmagań. Dziś mamy 18 czerwca. Opuściliśmy już grupę Ankogel, zeszliśmy z Sauleka i pojechaliśmy w Alpy Lienckie. Przypuszczam, że tak najlepiej się to wymawia. To są inaczej zwane Dolomity Lienckie, bo charakterystyką swojego ukształtowania przypominają trochę Dolomity. Tutaj tak bardzo tego nie będzie widać, ale potem z drugiej strony pokażę Wam, to zdecydowanie wygląda lepiej. Tam w dole jest Karlsbader Hutte, czyli schronisko, w którym będziemy nocować prawdopodobnie dwie noce. Mieliśmy dzisiaj w planach pójść na panorama, to jest za nami tutaj, Klettersteig, ale okazało się, że warunki są bardzo złe. Część lin jest w śniegu z ferraty i nawet w trakcie, jak tam siedzieliśmy, to okazało się, że ratownicy ściągnęli z gór taką młodą parę, chłopak i dziewczyna, którzy akurat nie mogli zejść. Akurat wtedy, kiedy my wchodziliśmy tutaj pod górę, strasznie lało, a oni prawdopodobnie byli gdzieś tam na grani i musieli ich ewakuować. Ale mamy nadzieję, że jutro będzie pogoda lepsza i że będziemy mogli uderzyć tam, jak jest schronisko, tam dalej jest taka przełęcz i za tą przełęczą jest Madonna Klettersteig. Osoby z schroniska mówią, że całkiem znośnie da się radę tam wejść bez problemu. I to planujemy jutro zrobić. Też ślicznie. Jak to w górach. Miejmy nadzieję, że pogoda tylko będzie lepsza. Dobra. A tutaj jesteśmy częściowo na szlaku na panorama. Tak sobie pomyśleliśmy, że przynajmniej tyle, że zasmakujemy, liźniemy. Dobra, piątek, 19 czerwiec. Powoli wyszliśmy po 8 ze schroniska i wspinamy się na przełęcz, z której później będziemy podchodzić pod ferratę. A przełęcz gdzieś jest tutaj za tymi skałami. To jeszcze się zobaczy zaraz. Na razie powolutku idziemy.
A więcej póki co chętnych nie ma na tą feratę, ale może się ktoś pojawi później. Pogoda zaczyna się robić coraz ładniejsza, przejaśnia się. Tak naprawdę deszcz zapowiadają gdzieś dopiero około godziny 4, także wszystko powinno nam zająć około 5 godzin. I powinniśmy zdążyć przed deszczem. Dobra. Potem się pewno gdzieś zobaczymy, usłyszymy na górze. No to na razie. Ma być dynamicznie.
Cały dzień z lenistwa. Teraz ciężko wejść na obroty.
No i wchodzimy na przełęcz. A na przełęczy zasieki. Widocznie obie doliny się nie lubią. Schroniska. Madonna. Madonnenstieg, Klettersteig. 2, 2, 8, 3 jesteśmy. Jedna dolina. Druga dolina. O.
To jest jeszcze jedna ferata. Właśnie jest jeszcze...
Tak, Simonskopf, tak też była opisana.
Aha.
Tylko jeszcze podejście 2 godziny.
Aha, do samej feraty podejście jeszcze.
Do samej feraty, wiesz? To jeszcze kawałek. A tu będzie zejście potem z tej feraty. Naszej Madonnenstieg.
Ale a, tak. A te drugie...
Jak tam, panie reżyserze?
Jest dobrze. Jeszcze mnie spoko trzyma śniadanie. Bo daleko zadyszką nie jest źle. No i zaczynamy. Madonnen. Skala trudności CD. 2,5 godziny. O, tam wysoko, wysoko. Skała troszkę mokra, no ale
Mamy ściereczki, to się wszystko jakoś tam...
powyciera się. Będzie dobrze.
Suszarkę na
Tak wygląda prawidłowo założona uprząż. Pamiętajcie, jak należy zakładać. Tu jest lonża i ekspres. A tak to wygląda z tej strony. Co, ja chyba pójdę, bo tu jest też normal weg. Ja chyba pójdę normalnie, a wy sobie idźcie tędy, bo coś czuję. I poszedł Bartek. I lecimy. Bartek już wysoko, a teraz Alek tutaj daje. A ja będę zabezpieczał tyły. Zaczyna się troszkę przejaśniać. Także dziabiemy. Zaczyna nam się robić coraz ładniej, przejaśniać się. Zapowiada się super ferata. Naprawdę. Przepięknie.
Bardzo fajnie się idzie. Bartek prowadzi. Tam kierownik zabezpiecza tyły.
Dzięki bardzo.
Jest echo! O, fajnie widać stąd feratkę tam do góry. Jak Bartek zerkniesz, to widać już ten grzebień tam z liną. O tam, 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 o tam gdzieś się kończy linka. Przed nami fajny linowy mostek. Trzeba przejść tam, to jest taki załom skalny. Później tutaj, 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 tam do góry. Gdzieś ta lina tam leci. A tam na górze, o w tym gdzieś miejscu, no to chyba Madonna, która na nas tam czeka. Tak to wygląda z tej perspektywy.
Zabrał, no.
No i później tam na górę. A później już szkoda, bo w dół.
Nie, jeszcze wyjdziemy pod górę.
Tak?
A na tamtą górę? Tam jeszcze <coughs> musimy się wspiąć. Na tą drugą górę.
Aha, Piotrek mówi, że tam. Okej. Na razie jest super.
Kleine na Grosse. No i dobra. Bartek już na mostku. Możecie brykać. Teraz Alek przechodzi.
Fajna sprawa.
To jest to! Dobra, teraz ja już ciągiem nagrania. Przejdę. Przez mosteczek. Jej!
Mocno, bo
Obuja.
buja!
Dobra.
Patrz przed siebie. Będzie jak w Shreku. Jakoś poszło. Stary głupi. <laughs> A przewijankę?
To może później.
Dobra, dobra, nie przedłużaj, dawaj tu raz, dwa.
Lecę. Ileż można, nie?
Kolejki na szczęście nie ma. No i jak, spocił się?
Ani troszkę.
Jest adrenalinka, nie?
Jest fajnie.
A co tam za ślady zostawiłeś? A nie, no to... <laughs>
Fajny mosteczek. Chyba nie ma żadnej nazwy, tak jak na Königsadlerze.
Kończ waść. Wstydu oszczędź.
To kończę. Taki patent, że lina jest przewiercona przez kawałek skałki. O, w ten sposób. Brawo za kreatywność. Prawda?
Jest super. Fajny pomysł.
Jest ekstra. Fajnie się idzie, pogoda się poprawia. Słonko wychodzi, zaraz będzie grzało. Wysoko, coraz wyżej.
Jest wysoko. Około 2300. A tu mamy z boku tą postać, o której przed chwilą wspominałem, sylwetkę Matki Bożej z aureolą. Taki rodzaj piorunochronu.
Strzeżę tutaj wszystkich wspinaczy.
Tak. Ma wszystkich wspinaczy feratowców w opiece tutaj.
A my tutaj do góry i hop, hop, hop. Tam, tam.
No, jeszcze kawałek w górę.
Pogoda na razie stabilna. Jest wszystko w porządku.
Dobra. Lecimy dalej. Tam za chłopakami. A tutaj nam się ślimaczek gdzieś na linie.
Goni nas.
Tak, goni nas. Razem z nami na feratę na szczyt wychodzi. Widzicie? Szacun, ślimak. Naprawdę. Pełne uznanie. BC to już naprawdę dla ślimaka to już jest wyzwanie. A przed nim jeszcze kawałek drogi. Może przed końcem sezonu zdąży. Powodzenia, ślimak.
Bywaj.
Ahoj.
Jesteśmy na górze. Mgła. Ale ogólnie jest fajnie.
I na tym szczycie jeszcze, tak? Kleiner i za nim dopiero. Tak. To jeszcze nie koniec.
No myślałem, że dzisiaj koniec zabawy, to jeszcze proszę, taka niespodzianka na koniec.
Nie, półtorej godziny jest tutaj i potem jeszcze godzina. Tak to wygląda. No to lecimy.
Można na dół, a można też do góry. Jakieś słonko tam się przebija. Idziemy. O, tam sobie dojdziemy. Gamswiesenspitze.
Tak, właśnie tam byliśmy.
Das ist normal Weg. Das ist Klettersteig.
O, ja. No i wyglądało to tak, że w trakcie przejścia na kolejny etap tej feraty
Ni stąd, ni zowąd.
zaczęło lać. No i chcieliśmy cisnąć dalej, ale Bartek odpuścił. Co było zrobić? Nie, tak naprawdę chyba wszyscy wspólnie stwierdziliśmy, że to bez sensu, bo jednak cały czas teraz pada. No i zaczęliśmy, najlepsze jest to, słuchajcie, że zaczęliśmy schodzić takim zejściem. To Alek jeszcze pokażę, bo to było bardziej, bo aż się nie chce wierzyć. O, popsułeś, normal weg. Czyli taka niby normalna droga, ale no, ona niewiele się naprawdę, tak naprawdę różni od feraty. Niewiele. Także szacun dla tych turystów, którzy tędy wychodzą, na przykład bez lonży, bez uprzęży. Ja bym się nie odważył. Dobra, także dzisiaj zakończyliśmy tak, można powiedzieć, nawet nie połowicznym, tylko sukcesem w 3/4. 2/3. No
To był sukces na miarę tego dnia.
tak.
Maksymalny sukces.
I tak nieźle. Ale że już się rozlało, to spokojnie wrócimy sobie do schroniska tą trasą, którą tutaj podeszliśmy pod feratę. Dobra.